Widziałem ostatnio film, w którym jakiś ananas jechał po Zakopiance samochodem obklejonym jak choinka świąteczna i wyglądało to dosyć, dosyć spektakularnie. Ja też jakiś czas temu w sumie miałem taki pomysł, żeby może obkleić nasze mm, samochody skręcikowe LEDami od spodu, żeby po prostu była taka obwódka niebieska świetlna. Moim zdaniem by to całkiem spoko, spoko wyglądało. Natomiast w Polsce nie ma takiej możliwości, to znaczy mamy ustawę o warunkach technicznych pojazdów i tam w rozdziale trzecim są wypunktowane światła, które możemy mieć w naszym samochodzie i żadnych innych nie możemy mieć po prostu, więc wszelkiego rodzaju rzeczy typu na przykład właśnie obklejenie samochodu jak choinka, albo podświetlenie L E D od spodu, albo są jakieś takie gadżety typu świecące zaworki do kół na przykład, no to to wszystko jest niedozwolone. I jeżeli chodzi o mandat, to, to jeżeli policjant nas zatrzyma, to możemy dostać pięćset złotych mandatu. Jeżeli poszlibyśmy z tym do sądu, to grzywna jest do pięciu tysięcy złotych, więc już lepiej na pewno przyjąć taki mandat na miejscu. I problem może być z tym, że policja nas po prostu nie puści dalej, to znaczy nie pozwoli nam dalej jechać, dlatego że nasz samochód nie jest sprawny technicznie i no jeżeli będzie możliwość demontażu danego światła na miejscu, no to jest szansa, że policja nas, nas puści, natomiast no jeżeli nie będzie takiej możliwości, no to bo mówię, możliwa jest nawet laweta, dlatego że mówię, nasz samochód nie spełnia warunków technicznych. Także jeżeli myślelibyście o jakimś takim tuningu świetlnym, no to to jest możliwe w sumie, jak stoicie w miejscu, stoicie na parkingu. Jest taki carsharing w Polsce, który właśnie część samochodów widziałem, że ma podświetlone, jak te samochody stoją w miejscu, natomiast jak jedziecie, no to to podświetlenie musi być, musi być już wyłączone. Także mówię, no jeżeli byście, korciłoby was, żeby swój samochód zrobić jak choinkę, to, to nie jest to, nie jest to w Polsce legalne. Natomiast jakby nie było, dobrego dnia wam życzę, trzymajcie się mocno, pozdrawiam, siema!